Cześć, witam Was jeszcze w świątecznej atmosferze obchodów jedenastego listopada. Piotr Andrzejewski
i Agnieszka Olszewska. Polskie Święto Niepodległości jak co roku i tym razem było na Litwie obchodzone z rozmachem, o czym między innymi przekonacie się w dzisiejszym odcinku Co się dzieje.
Zaczynamy!
Wybierzemy się na audiowizualny pokaz laserów za wolność. Sprawdzimy, jakie filmy przywieźli w tym roku do Wilna organizatorzy Festiwalu Kina Polskiego w Scanoramie. A także sprawdzimy swoją formę z uczestnikami dwudziestej siódmej Sztafety Niepodległości.
Wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem. Tak śpiewał kiedyś polski zespół Chłopcy z Placu Broni.
Ale wolność nigdy nie jest dana na zawsze. Wiedzieli o tym kolejni architekci polskiej niepodległości nie tylko w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Wiedział też o tym Tadeusz Kościuszko, bohater Polaków, Litwinów i Białorusinów.
Właśnie z myślą o nim i o uchwalonej dwieście trzydzieści lat temu Konstytucji trzeciego maja została stworzona audiowizualna projekcja zatytułowana Za wolność. Imprezy związane z obchodami dwieście trzydziestej rocznicy Konstytucji trzeciego maja trwają przez cały rok. Tym razem dziedziniec Muzeum Narodowego Pałacu Wielkich Książąt Litewskich w Wilnie rozświetlił audiowizualny pokaz laserów i świateł. Taki nowoczesny sposób mówienia o historii przypadł do gustu zebranym mieszkańcom i gościom stolicy.
Oceniamy to bardzo pozytywnie. Zawsze dobrze jest obejrzeć ciekawe widowisko w wydarzeniach historycznych. Umiejętność niebanalnej prezentacji, która może zainteresować różnych ludzi, jest niezwykle ważna.
Suvienija kelias tautas.
To wydarzenie jednoczy różne narody, więc powinno być jeszcze więcej poświęconych mu imprez.
Takie instalacje to coś, czego nie zobaczysz często, taka inna prezentacja historii. To mi się najbardziej spodobało.
Za wolność to widowisko poświęcone przede wszystkim Tadeuszowi Kościuszce, bohaterowi trzech narodów – Polaków, Litwinów i Białorusinów. Pomysłodawcą przedsięwzięcia był Wileński Oddział Miejski Związku Polaków na Litwie, a do realizacji projektu została zaproszona ekipa mistrzów laserowych z Polski.
To jest spektakl światła. Światła, bo ze światłem kojarzą się jakieś wysokie ideały. Właśnie światło ma przedstawić nam ideały niepodległościowe, wolnościowe, ideały demokratyczne, o które walczyli nasi przodkowie, byli obywateli Rzeczpospolitej Obojga Narodów.
Na samym początku, na pięknej elewacji będzie wideomapping przedstawiający wiele epizodów, takich jak Konstytucja trzeciego maja, Tadeusz Kościuszko, związanych z Unią Europejską. Następnie przejdziemy do pokazu laserowego przestrzennego z elementami graficznymi. Będzie tu już kompletnie inna bajka, przeniesiemy się w świat magii. Kolejnym, trzecim etapem będzie pokaz fontan, gdzie, uwaga, woda pali się żywym ogniem. W czwartej części znowu wróci do tego, co najbardziej spektakularne w laserach, czyli pokaz laserowy przestrzenny z elementami graficznymi na tym pięknym budynku.
Pierwsza część była krótsza, druga jeszcze bardziej pozytywnie zaskoczyła. Ciekawie się oglądało takie widowisko bez słów, opowiadające o historii za pomocą obrazów.
Nie sądzę, że młodzież coś zrozumiała. Piękne show, tak, dym, fajerwerki, zgadzam się, ale historii się trzeba jeszcze douczyć.
Pokaz był uzupełnieniem wystawy o dobro ojczyzny Litwa i Polska w epoce Konstytucji trzeciego maja, która jest eksponowana w Pałacu Wielkich Książąt Litewskich.
Mam nadzieję, że jako, jako część programu kulturalnego wystawy o dobro ojczyzny, to jest bardzo takim ważnym osiągnięciem, może dla inspiracji młodzieży pójść też na wystawę i zobaczyć na żywo te portrety tych postaci historycznych czy inne relikwie związane z konstytucją, zaręczeniem wzajemnym obojga narodów czy Kościuszką.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok przez Sejmy Polski i Litwy został ogłoszony rokiem Konstytucji trzeciego maja. dwudziestopięciominutowe widowisko za wolność cieszyło się niezwykłą popularnością. Dlatego tego samego wieczora został zorganizowany dodatkowy, czwarty pokaz.
Sztuka wizualna przekazuje nie tylko emocje czy idee, lecz także wspomnienia. Wie dobrze o tym polska ilustratorka Joanna Concejo, która ołówek i kredki traktuje jak przedłużenie własnych myśli. Swoimi doświadczeniami podzieliła się z czytelnikami na Wileńskim Festiwalu Literackim Wyspa Książki Dziecięcej.
Jesteśmy w Bibliotece Instytutu Polskiego w Wilnie, bo gdzie jak nie przy książkach można rozmawiać o ich ilustracjach. Na kilka dni w Wilnie gości Joanna Concejo, bardzo znana polska ilustratorka, na co dzień mieszkająca w Paryżu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Była Pani gościem festiwalu Wyspa Książki Dziecięcej.
Festiwal był podzielony na takie dwa moduły, jakby był moduł bardzo taki profesjonalny i był taki też moduł mniej profesjonalny, czyli nastawiony bardziej na, na warsztaty.
Właśnie, miała Pani spotkanie ze studentami, jak również z dziećmi w przedszkolu, prawda? Jakie wrażenia zostały po tym spotkaniu?
Jakby takie najbardziej ujmujące to z przedszkola, no jednak z dziećmi. Dzieci fantastycznie zareagowały na propozycje warsztatów i uczestniczyły z wielką radością. Tworzyły coś w rodzaju dużej ilustracji do książki. Studenci no, podchodzą do tego już bardziej tak poważnie, już, już z takim trochę może pomysłem na swój własny zawód, na swoją własną przyszłość. W sobotę była z kolei prezentacja dla, w, w domu nauczyciela, dla ludzi, którzy się interesują po prostu książką obrazkową. Nie tylko jest zaadresowana do, do dzieci, że może to być równie dobrze książka, którą dorosły weźmie w rękę i, i się nad nią zatrzyma, chociaż są też osoby, które uważają, że to jest w ogóle niepoważne zajęcie, <laughs> takie ilustrowanie książek, ale myślę, że pomału, pomału to się zaczyna i zresztą taką książką też jest Zgubiona dusza, która jest do tekstu Olgi, Olgi Tokarczuk. Nie wiem, jak jest w przypadku Olgi, ale ja tę książkę y, traktuję jako książkę, która się równie dobrze może kierować do dorosłych, jak i do dzieci.
Od czego się zaczęła Pani przygoda z noblistką?
Od zwykłego spotkania na targach, które odbywały się w Paryżu, targi książki, na kolacji <laughs> w ambasadzie polskiej. Wyszłyśmy w tym samym momencie na papierosa zwyczajnie. <laughs> I wtedy odważyłam się jej powiedzieć, że jestem fanką. No i tak to się zaczęło.
I nadal trwa.
Nadal trwa, jakoś z sześć siedem lat.
Co Panią wiąże z Wilnem?
Na tych terenach się urodził mój dziadek. Dziadek tata taty, Lentupy. Teraz ta wieś się znajduje już po stronie białoruskiej,
Na co dzień Pani mieszka w Paryżu.
pod Paryżem.
I Pani jeszcze jest mocno związana też z Włochami.
Tak, ponieważ moim pierwszym wydawcą był wydawca włoski, Topi Pittori. I bardzo, bardzo często teraz współpracuję z, z różnymi miejscami we Włoszech. To mogą być szkoły ilustracji, to mogą być jakieś e, stowarzyszenia kulturalne.
Czy tęskni Pani do Polski?
Im więcej jeżdżę, tym mniej tęsknię, ponieważ więcej tam jestem. Kilka lat temu e, kupiłam dom, taki stary drewniany dom w Beskidzie Niskim, z takim zamiarem, no żeby tam zamieszkać.
Życzę spełnienia marzeń tych.
Dziękuję bardzo.
Znajdujemy się na największym litewskim międzynarodowym festiwalu kinowym Scanorama, który co roku gromadzi ponad czterdzieści tysięcy widzów. Jak co roku w listopadzie są pokazywane najlepsze filmy europejskie, ale ten rok jest szczególny, ponieważ mamy aż dziesięć polskich tytułów w ramach Scanoramy.
Czy to jest pierwszy rok, gdy na festiwalu filmowym Scanorama jest prezentowanych tak wiele polskich produkcji?
Tak, po raz pierwszy organizujemy specjalną prezentację polskiego kina. Ono zawsze było i wciąż jest wysoko cenione i oczekiwane na Litwie. Każdy festiwal interesuje się polską kinematografią. Polska ma wielu reżyserów znanych na całym świecie, ma także wielu interesujących debiutantów, których pierwszą lub drugą pracę już można podziwiać na festiwalu filmowym w Cannes czy w Wenecji.
Z Scanoramą współpracujemy od samego początku. To, to nasz sprawdzony partner i właśnie z tego powodu też w tym roku e, połączyliśmy siły i, i spróbowaliśmy zorganizować jedno wspólne duże wydarzenie e, pod hasłem Festiwal Filmu Polskiego w Scanoramie. Podzieliliśmy się ze Scanoramą, można powiedzieć, pół na pół. Część filmów zaproponowała właśnie Scanorama. Ich kryterium wyboru to były filmy uznane przez międzynarodowe festiwale filmowe. My z kolei wybieraliśmy firm, filmy, które ważne są z naszego punktu widzenia, z, z punktu widzenia naszej działalności, naszych priorytetów.
Dajemy hołd dwóm wielkim mistrzom, Stanisławowi Lemowi i Andrzejowi Wajdzie. Bo w ramach festiwalu zostanie wyświetlony film Przekładanie z sześćdziesiątego ósmego roku. Jest to jedyny film, który miał się Lemowi spodobać.
Więc cieszymy się, że publiczność litewska po raz pierwszy ten film zobaczy na tak dużym festiwalu filmowym.
Panie doktorze, siódma operacyjna dzwoni, że nie pasuje.
Niech magazynier wyda większe. Wiem, że będzie za małe.
Na pierwszy film, który podczas uroczystego otwarcia rozpoczął Festiwal Filmu Polskiego w Scanoramie, wybrano dramat Żeby nie było śladów w reżyserii Jana Pawła Matuszyńskiego.
Działamy dwutorowo. Szukamy najmniejszego punktu zaczepienia, czegokolwiek.
Warto obejrzeć z powodu tematyki, która jest poruszona w tym, w tym filmie. Kontekst historyczny, przeszłość Polski. Wiele osób to pamięta też na Litwie i myślę, że to będzie temat aktualny, wciąż aktualny dla widza litewskiego.
No, myślę, że y, kultura polska jest coraz bardziej popularna na Litwie i Tydzień Polskiego Kina to taka kumulacja, że możemy zobaczyć kilkanaście dobrych polskich produkcji, a życzyłbym sobie, żeby i w ciągu roku była możliwość y, z polską kinematografią, z polską sztuką mieć styczność.
Wszystkich produkcji na pewno nie da się zobaczyć tym razem, ale kilka produkcji na pewno zobaczę.
Widzowie cieszą się z możliwości obejrzenia polskich produkcji kinowych, jednak nie ukrywają, że ciągle odczuwają niedosyt polskiego kina na Litwie.
Nie widzimy wszystkich polskich filmów, tych dobrych filmów nie widzimy.
Ale oczywiście, że brakuje i, i ma, mamy nadzieję, że będzie tej produkcji coraz więcej, no ale teraz przynajmniej cieszymy się tym, co mamy.
Festiwal zapowiada się bardzo atrakcyjnie, ale sprawdźmy, jakie jeszcze wydarzenia kulturalne czekają na nas w najbliższym czasie.
Z okazji sto trzeciej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę Dom Kultury Polskiej w Wilnie zaprasza na koncert piosenek patriotycznych oraz przebojów muzyki rozrywkowej w wykonaniu Eweliny Saszenko. Na scenie towarzyszyć jej będzie Rafał Jackiewicz Quintet. Koncert odbędzie się w niedzielę czternastego listopada o godzinie szesnastej na scenie D K P. Wejście wyłącznie z paszportem możliwości po wcześniejszej rejestracji mailowej lub telefonicznej. Również w niedzielę czternastego listopada w Wileńskiej Fabryce Dymu wystąpi Tuwiańska Orkiestra Narodowa. Ten wyjątkowy, założony w dwa tysiące trzecim roku zespół gra na tradycyjnych rosyjskich i tuwiańskich instrumentach, łącząc je z brzmieniem klasycznych instrumentów z zachodu. Ponadto muzycy wykorzystują tradycyjną sztukę śpiewu gardłowego. Początek koncertu o godzinie dziewiętnastej. We wtorek szesnastego listopada na scenie Rosyjskiego Teatru Dramatycznego w Wilnie można będzie zobaczyć dwa monodramy Polskiego Teatru Studio. Kolega Mela Gibsona w wykonaniu Łukasza Kamińskiego opowiada zabawną historię aktora w średnim wieku, którego kariera sceniczna ograniczyła się do jednej wielkiej roli. Z kolei Nieznana to spektakl na podstawie zapisków z życia jednej z najsłynniejszych kobiet dwudziestego wieku, Marilyn Monroe. W tytułowej roli wystąpi Justyna Stankiewicz.
Obchody Święta Niepodległości Rzeczypospolitej na Litwie mają już swoją tradycję.
Oprócz oficjalnych uroczystości na cmentarzu na Rossie, kilkanaście lat temu powstał pomysł uczczenia jedenastego listopada na sportowo – sztafetą niepodległości.
W tym roku nie mogło być inaczej. Kilkudziesięciu uczestników pobiegło z rodzinnego Zułowa marszałka Józefa Piłsudskiego do Wilna.
trzysta pięćdziesiąt kilometrów, trzy długie dni i krótkie noce. To dwudziesta siódma sztafeta Niepodległości Wileńskiego Hufca Maryi imienia Pani Ostrobramskiej. Tegoroczny bieg był poświęcony czterechsetleciu bitwy pod Chocimiem i dedykowany pamięci wielkiego hetmana Chodkiewicza. Młodzież startowała dziewiątego listopada na Łotwie, meta była na Wileńskiej Rosie.
Jechaliśmy najpierw do Kircholma i wybiegliśmy spod Kircholma, czyli dzisiejszego Salaspils. To jest około dwadzieścia pięć kilometrów od Rygi, no czyli spod Rygi, tam gdzie odbyła się wielka bitwa pod Kircholmem, czyli wielkie zwycięstwo Polaków, Jana Karola Chodkiewicza nad armią szwedzką.
Młodzież wspaniała. Było nas na całej trasie, od Kircholmu to było dwadzieścia osób, później dojechało siedemnaście osób, czyli trzydzieści siedem osób i plus dwadzieścia trzy osoby z Hufca Głowno, po prostu z tamtych, z macierzy.
Sztafeta polega na nieprzerwanym, oprócz krótkich przerw na nocleg, biegu dwóch osób niosących flagi Polski i Litwy. Pozostali uczestnicy jadą za nimi autokarem i co kilka minut wymieniają się z biegnącymi. I tylko kilka ostatnich kilometrów przed metą biegną wszyscy razem.
Już ponad dwadzieścia razy uczestniczyłeś w sztafecie. W tym roku koordynujesz wszystkich harcerzy, prawda?
Z dwudziestu lat temu biegłeś sam, taki z zapałem, tylko było więcej śniegu. Autokar był, powiedzmy, Ikarus, ale była taka sama przygoda, ten sam duch. Tu życie, dzieje się życie. Młodzież biegnie, młodzież chętna.
Trasa z Łotwy przebiegała przez Birże, Uciany, Kupiszki, Święciany do Zułowa, miejsca urodzin marszałka Józefa Piłsudskiego.
Startujecie już o godzinie piątej rano, tak? Kiedy jest jeszcze bardzo ciemno.
Kilka godzin biegniemy w całkowitej ciemności, też dnia poprzedniego to też biegliśmy, chyba o dwudziestej trzeciej skończyliśmy, kiedy już e, czujesz, że nie możesz biec dalej, to po prostu myślisz, dlaczego to robisz, że nie biegniesz to rekreacyjnie, że biegniesz z idei. I tę sztafetę osobiście poświęcę mojemu pradziadkowi Józefowi Kamińskiemu, który brał udział w bitwie o Monte Cassino z armią generała Andersa.
Takim вот sposobem, jak dzisiaj, bo że tą sztafetą chcemy e, od uczcić tą od pamięć e, tych od e, rycerzy, tych żołnierzy, którzy walczyli o nasz kraj, o naszą no, niepodległość, swobodę.
Moim zdaniem to jest jeden z najlepszych sposobów uczcić właśnie to święto, bo to jest wspaniałe przeżycie, wspaniała atmosfera i naprawdę planuję dalej tak uczestniczyć.
W ostatnim dniu sztafety pozostał odcinek z Zułowa przez Niemęczyn do Wilna.
W tym roku miałem troszeczkę szalonych biegaczy, bo wyobraźcie sobie, że by, byliśmy dosłownie obok Piotra i Pawła, byliśmy na, e, o godzinie jedenastej, e, a okazuje się w pięć godzin od Zułowa tutaj e, dobiegliśmy.
dwudziesta siódma sztafeta Niepodległości dotarła do mety. Jest już w Wilnie, przy grobie matki i serca syna Józefa Piłsudskiego. A polska młodzież raz jeszcze udowodniła, że wie, co oznacza być Polakiem.
Reprezentacyjny Polski Zespół Pieśni i Tańca Wileńszczyzna w miniony weekend zaprosił na koncert z okazji czterdziestolecia działalności. W Litewskim Narodowym Teatrze Opery i Baletu zebrali się byli i obecni członkowie zespołu oraz ich sympatycy.
Repertuar działającego od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku zespołu pieśni i tańca Wileńszczyzna bazuje na podwileńskim folklorze. To nim pasjonował się założyciel i wieloletni kierownik artystyczny zespołu, poeta, dyrygent i poseł na Sejm Jan Gabriel Mincewicz, który zmarł nagle, niedługo po trzydziestym piątym jubileuszu zespołu. W tym roku Wileńszczyzna wypełniła symboliczny testament swojego pierwszego kierownika. Wystąpiła na deskach tego samego teatru co sześć lat temu.
Cieszymy się, że pełna sala jest i, i, i naprawdę te, ten, ten cud, który zapowiadaliśmy na początku koncertu, się stał.
W pierwszej części koncertu zabrzmiały pieśni i tańce, które przez wiele lat były wykonywane przez zespół podczas występów niemal na wszystkich kontynentach świata. Druga część dzięki tańcom, śpiewom i nowoczesnym rozwiązaniom wizualnym przeniosła widzów w magiczną noc świętojańską.
To jest wspaniałe, że to jest sposób, żeby łączyć ludzi tutaj, którzy wyrośli, łączyć ich z własną historią, tradycją i ich samych ze sobą, no bo też to jest taka forma, forma życia społecznego bardzo ważna i ciekawa.
Bardzo mnie cieszy to, że w tej chwili już kolejne pokolenie z naszej rodziny uczestniczy w tym zespole, a właśnie konkretnie mój bratanek, ponieważ śpiewałam ja, śpiewał mój brat i w tej chwili młodszy bratanek już jest chórzystą.
Jestem tancerką zespołu Perla, dlatego tańce dla mnie były mile widziane i przynosiły mi satysfakcję, gdyż sama tańczyłam ponad trzy lata temu na tej scenie.
Występy chóralne są na bardzo wysokim poziomie. No i w ogóle ten koncert taki sentymentalny, bo pamiętamy o świętej pamięci kierowniku.
Podczas koncertu zaprezentowany został również wydany na tę okazję reprezentacyjny album o zespole. Praca nad nim trwała ponad rok.
Przejrzeliśmy tysiące zdjęć, wybraliśmy takie, które na dany moment wydają się nam najbardziej aktualne, to trochę historycznych, trochę nowoczesnych.
Kierownictwo i zasłużeni członkowie zespołu Wileńszczyzna zostali uhonorowani specjalnymi medalami Pro Patria, zaś sam zespół medalem Pro Bono Polonie, czyli specjalnym odznaczeniem dla zespołów kultywujących tradycje.
Zespół Wileńszczyzna od czterdziestu lat podtrzymuje to, co w duchu polskim jest najważniejsze. Poczucie dumy z tego, że jest się Polakiem, ale również umiłowania przeszłości i historii, dumy z naszej polskiej tradycji i dumy z naszej polskiej kultury.
I już możemy śmiało stwierdzić, że doszło do cudu Nocy Świętojańskiej w listopadową noc, czego wyrazem była wypełniona po brzegi sala Narodowego Teatru Opery i Baletu w Wilnie.
Wszystko co dobre niestety szybko się kończy, tak jak nasza dzisiejsza audycja.
Dlatego czekamy na Was jak zwykle za tydzień o tej samej porze.
Pa! Chodź na kakao.
Stawiasz?
Zimno, nie?